Tomasz Sekielski. To jest cykl rozmów zatytułowany Walcząc o oddech. Cykl rozmów o astmie, o tym, jak ją diagnozować, jak leczyć i jak z nią żyć. A dziś wyjątkowy gość, czterokrotny mistrz olimpijski, Robert Korzeniowski. Witam Cię serdecznie. Robercie, dziękuję, że znalazłeś czas.
Witam Cię, Tomku.
Jesteś zajętym człowiekiem bardzo, tym bardziej Ci dziękuję. Wiesz, powiem Ci, śledziłem Twoje wszystkie sukcesy i dopiero przygotowując się do tej rozmowy dowiedziałem się w ogóle, że Ty miałeś takie, wiesz, problemy zdrowotne. Ile miałeś lat, kiedy zdiagnozowano u Ciebie astmę?
To były takie dwa etapy. Pierwszy etap to był taki etap no, gdzieś średniaków przedszkolnych i wtedy dopakowano mnie lekami sterydowymi i powiem szczerze, że to na tym etapie jakoś, nie wiem, pomogło, ucichło i kończyło się tylko tym, że, ale ty będziesz wiedział, o co chodzi, też na przykład miałem taki apetyt, że jadłem po dwa obiady.
A, rozumiem.
Tak, także to był spory koszt tego, tak.
No tak, sterydy wpływają. Tak, tak.
I potem nastąpił jakiś taki okres wyciszenia, gdzie oczywiście mówiono o tym, że jestem uczuleniowcem, tak to mówiono.
Ale rozumiem, że rodzice zauważyli, że masz problemy, tak, z oddychaniem, czy co?
Nie do końca. To było najpierw coś takiego, że ja na wszystko się uczulałem, bo pamiętajmy o tym, że ta astma oddechowa, ona najczęściej się ujawnia u tych, którzy mają jakieś kłopoty alergiczne.
Mhm.
To jest konsekwencja, to się nie bierze samo z siebie.
Mhm.
I najpierw to były kłopoty skórne i też były związane z tym, z oddychaniem. Też miałem zapalenie płuc, które tam groziło mi potem właśnie rozwojem astmy. Ale w dzieciństwie to się wyciszyło właśnie, bo <laughs> zajęła mnie inna choroba reumatyczna wtedy po anginach.
Mhm.
Natomiast, ale to często tak bywa, że pewne choroby, to mi tłumaczyli lekarze, one się gdzieś chowają, potem mamy czas dorastania, przychodzą bodźce hormonalne. Jakież było moje zdziwienie, kiedy w wieku 28-9 lat zacząłem się regularnie, wydawało mi się, przeziębiać. W środku lata, wiosny. Oczywiście tłumaczenie takie, no właśnie leciałem samolotem, w którym byłem właśnie niewłaściwie ubrany, albo siedziałem w przeciągu, a to było już po prostu takie alergiczne zapalenie krtani i tracenie oddechu. Jakieś moim zdziwienie było to, kiedy w zawodach, w których startowałem, czułem, że mam ściśnięte płuca i nie wiedziałem, co jest. Dopiero się wtedy odtworzyły te wszystkie historie rodzinne. To moje leczenie, kiedy byłem dzieciakiem, potem ta chwila spokoju.
Mhm.
No i szczerze powiem, no zaczęła się walka o to, żebym w wieku całkiem już dorosłym sportowym był w stanie normalnie funkcjonować. W tych czasach jeszcze Nie było to takie oczywiste, że jest aż tak szeroka populacja dotknięta astmą i że to jest coś zupełnie normalnego. Szczerze powiem, no, uczyłem się też oddychania w sposób taki mechaniczny, jak mobilizować przeponę bardziej, jak...
Ale co, musiałeś się na nowo nauczyć oddychać?
No bo astma powoduje przykurcz oskrzeli, tak?
Mhm.
I organizm się w sposób automatyczny broni przed wdychaniem alergenu i no, zmniejsza tę pojemność płuc nie tylko z powodu zapalenia tych oskrzelików, teraz się nie chcę bawić w lekarza, ale też mięśnie pracują w mniejszym zakresie, mamy oddech płytszy, no bo żeby nie brać aż tyle tego powietrza, albo oddychamy bardzo szybko, żeby sobie nadrobić ten stan przykurczenia.
Mhm. Mhm.
Ja pamiętam, że pracowałem z fizjoterapeutami, którzy mnie uczyli uruchamiania przepony, trochę jak u śpiewaków, żebym był w stanie to zrobić, ale jednocześnie zagrożenie jest takie, że to, co jest czynnikiem alergizującym i co wpływa na astmę, wchodzi w większym zakresie.
Mhm. Wchodzi w większe... No.
I zaczęło się też poszukiwanie miejsc, które są dla mnie dobre. Teraz już wiemy, bo mamy te alergiczne, astmatyczne prognozy pogody, kiedy pyli, mniej pyli, kiedy możemy się lepiej czuć. Ja się świetnie czułem na przykład w Pirenejach francuskich, tam mogłem trenować.
Okej, ale czyli co, musiałeś dostosować, rozumiem, treningi i całe swoje życie do pór roku i do miejsc, tak?
Wiesz co, ja trochę to wypierałem na początku. Mi się wydawało, że to jest taki przejściowy problem. I tak, mówiłem sobie, a bo tu jest mi lepiej, to fajnie, ale w ogóle nie chciałem przyjąć do wiadomości, że kurczę, mam 30 lat, czy tam 32, jestem mistrzem sportu i mam kłopoty po prostu z oddychaniem w sporcie, w którym muszę liczyć się z pełnosprawnością aparatu oddechowego.
Człowiek wyćwiczony, tak.
I pamiętam, że miałem spore kłopoty, jak nie przyjechałem do Sydney, a właściwie do Brisbane jeszcze i dopadła mnie flora no, podzwrotnikowa i dalej było jeszcze wyparcie. Mówiłem, nie, przeziębiłem się w samolocie. Jest tutaj, trzeba się leczyć na przeziębienie. Przyjechał do mnie lekarz, mówi, nie, nie kolego, ty masz <laughs> objawy poważnej astmy. I potem były badania, co mi sprzyja, co nie. Wiadomo, że robić te badania, te testy alergiczne, ale tak naprawdę przy tych moich podróżach to było też takie poruszanie się jak po polu minowym, bo wystarczyło zmienić strefę klimatyczną i się też działo coś dziwnego.
Wszystko działa. Mhm.
Wystarczyło załączyć klimatyzację w hotelu, w którym nie była czyszczona od dawna i też miałem pułapkę i też miałem kłopoty takie.
I od razu. Mhm.
Cała końcówka mojej kariery sportowej to było takie poruszanie się w strefie niepewności. Ja też taką sobie stworzyłem teorię, że jak nie ma wyzwania, to my się nie sprawdzamy w sporcie, czy też w różnych innych dziedzinach. Trzeba pokazać, że coś przezwyciężam. I wtedy było takie raczej leczenie doraźne. Powiem szczerze, że starałem się tak manewrować, w takich miejscach trenować, unikać miejsc, które byłyby dla mnie trudne, by dawać sobie z tym radę. Na przykład całe szczęście, że mogłem wyjechać w nieco cieplejsze kraje już na zimę, bo astma mi przeszkadzała też w oddychaniu w zimnym powietrzu, w bardzo zimnym powietrzu, w mroźnym.
Mhm.
Tu następowało przykurczenie. Już nie trenowałem w Katowicach na Śląsku, gdzie w trakcie moich studiów całych kasłałem i tłumaczono mi, że to jest po prostu tylko i wyłącznie efekt zanieczyszczenia. Owszem, tak, ale to była też reakcja astmatyczna na to zanieczyszczenie. Wiele faktów powiązałem potem sobie, ale za takie solidne leczenie wziąłem się po zakończeniu mojej przygody sportowej. Wtedy zrobiono mi porządne badanie. To ja się dziwię nawet, że w czasie, kiedy ja trenowałem, czyli w latach koniec 90., 2000, jakoś nie namierzano tak w sposób zdecydowany sportowca, który przejawiał no, takie symptomy astmatyczne.
No właśnie. A czy były jakieś ważne zawody, które tak ci się wydaje, że przegrałeś przez problemy właśnie z astmą?
Trochę wszyscy to wypierali. No tak, na przykład z całą pewnością kiedyś w Mediolanie startowałem, to był początek maja i miałem ogromne problemy z oddychaniem i zamiast wygrać te zawody, no, z dużym no, takim uciskiem na płucach skończyłem czwarty. No, można powiedzieć, czwarte miejsce w Grand Prix to też nie jest źle, tak? Ale ja mierzyłem tam w pierwsze miejsce, to był ten kłopot.
Mhm.
Pamiętam, że kiedyś musiałem się wycofać z zawodów drużynowych Mistrzostw Europy, gdzie nie byłem w stanie też wiosną oddychać, dopiero się wziąłem potem za leczenie. Musiałem rezygnować z niektórych treningów, ale potem już nauczyłem się też lepszego zarządzania tym, gdzie jestem, czy już bardziej zgłaszałem lekarzowi, bo wiedziałem, o co chodzi, że coś się dzieje, doktorze, w związku z tym musimy zadziałać tutaj.
Mhm. Ale powiedz mi, co czuje sportowiec?
I
Bo się właśnie tak zastanawiam, wiesz, znaczy, wiesz, że jesteś wytrenowany, wiesz, że zrobiłeś wszystko tak jak trzeba i nagle twój organizm własny przez chorobę odmawia ci posłuszeństwa, czy nie pracuje tak, jak powinien. I co wówczas sobie myślałeś?
sportowiec musi się zaprzyjaźnić ze swoim organizmem i trochę tak z nim dialogowałem. Mówię, no przyjacielu, miało być tak dobrze, tak? I zobacz, gdzie jest, tak, halo.
Ej, halo, no wiesz, że jest trochę do wygrania.
Ale postanowiłem no, wydobyć z mojego organizmu co najlepsze, czyli stąd ta nauka oddychania na przykład, taka, no dzisiaj to wiemy z kursów jogi na przykład, też w jakiś sposób możemy wspomagać to oddychanie, są specjalne szkoły oddychania. To jest bardzo ważne, żeby też nie robić niczego wbrew organizmowi. Też musiałem powiedzieć, że muszę zwrócić uwagę na moją dietę. To szczególnie potem po karierze sportowej się okazało, że pewne elementy, które były uczuleniem pokarmowym, wpływały potem na moje samopoczucie.
Uczulają cię pokarmy, tak? Mhm.
Co więcej, okazało się, że bo astma jest też chorobą przecież autoimmunologiczną w ogromnej mierze. W związku z tym też wprowadzanie się w stany większej relaksacji, niepanikowanie albo prowadzenie trybu życia, który jednak jest bardziej zbalansowany, to też sprawiało, że można było temu organizmowi pomóc. Ja nigdy nie chciałem dokonywać gwałtu na organizmie, dlatego też w tych latach moich sportowych minimalizowałem udział leków, medycyny w tym wszystkim. Raczej miałem lekarza przy sobie, żeby ewentualnie zidentyfikował, kiedy mam się wycofać albo zatrzymać.
Mhm.
Nie byłem obstawiony lekami. Potem nastąpiły te rozporządzenia Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, Komisji Medycznej, co jest dozwolone, co nie. Wtedy, kiedy ja trenowałem, to było trudne i wręcz piętnowano nas, jeżeli
Ktoś by próbował.
ktoś był leczony. I musiałem też sobie uświadomić, że tak naprawdę to, o co walczę, to nie jest walka o to, żeby, no nie wiem, poczuć się lepiej, czy zyskać przewagę wtedy, kiedy <laughs> będę oddychał normalnie, tylko szukałem tej normalności. No, tak sterowałem tą moją karierę sportową, by było dobrze. Natomiast po zakończeniu tej kariery sportowej odkryłem, że ten fakt mojego takiego wypierania, bo ja naprawdę miałem kłopot z tym, że jestem chory, tylko mówiłem, że okej, mam trudne sytuacje, które mi się zdarzają, przejściowe, tak?
Przejściowe.
Ale pamiętam, że poszedłem do lekarza i zrobiono mi spirometrię i okazało się, że mam zajęte 80% oskrzelików zapalnie. Lekarz mi zrobił wykład na temat długości życia, na temat tego, do czego służą płuca. Serio, <laughs> usiadłem grzecznie i słuchałem nie już jako sportowiec, tylko jako człowiek, który no, chciałby jeszcze pożyć trochę i mówi, kurczę, no nie, no chyba coś z tym trzeba zrobić jednak.
Jeszcze pożyć.
Okazało się, że płuca mają mi nie służyć tylko do sportu, bo wydawało mi się, że jak już skończyłem, to w ogóle się już nie muszę tym zajmować. No i wiesz, czasami tam jakąś dostępną bez recepty tabletkę łyknąłem, czasami coś tam wziewnego wziąłem, ale to wypierałem. Natomiast dopiero 2 lata takiego poważnego leczenia spowodowało, że opanowałem astmę i byłem w stanie już jako dorosły, niesportowy człowiek normalnie funkcjonować.
A myślisz, cztery złote olimpijskie to jest w ogóle kosmos, tak? Znaczy, i pewnie to pytanie, które zadam, nie do końca ma sens w tym <laughs> sensie, że ktoś, kto zdobył 4 złote olimpijskie, jest człowiekiem spełnionym sportowo. Ale czy sobie myślisz czasami, że gdyby nie ta choroba, to mógłbyś jeszcze więcej osiągnąć?
Nie, absolutnie nie. Ja myślę, że osiągnąłem maksimum w wieku lat 36, będąc jednak astmatykiem, jakby nie było, zdobyłem ten czwarty medal olimpijski i z całą pewnością bez wspomagania lekami w zawodach, bo akurat było korzystnie klimatycznie w Atenach i był dobry status powietrza. I ja osiągnąłem maksimum mimo wszystko, bo najpierw cierpiałem na chorobę reumatyczną, miałem jakieś tam kłopoty z kręgosłupem też, ale jak sobie śledzę kariery wielu zawodników, no to właściwie to jest element pewnej historii każdego z nas, że trzeba, wiesz, jak Herkules, wykonać ileś prac, powalczyć ze słabościami, pokazać, że teraz jak już to pokonałem, albo jak panuję nad tym, czy po prostu mam kłopot z tym, czy z tamtym, nie wiem, z astmą, inni mają kłopoty, nie wiem, gastryczne, czy jakieś, ale też potrafią wznieść się na wyżyny.
Walka ze słabością.
I Wydaje mi się, że to mnie tylko zahartowało, a to, że mnie nie zblokowało, bo nie zblokowało, no to jest udowodnione, można poczytać o tym w Wikipedii.
A czy jesteś dowodem na to, że mając astmę można żyć normalnie? Co więcej, można osiągać niezwykłe wyniki sportowe, ponadprzeciętne zdecydowanie. Czy według Ciebie każda osoba, która ma tę chorobę, może aktywnie angażować się w sport? Czy to zależy od rodzaju astmy i tego, jak poważna jest?
Może i o ile mi wiadomo, chociaż nie jestem lekarzem, każda osoba powinna być aktywna, astmatyczna, chociaż najlepiej robić to dopiero po konsultacji z lekarzem, bo astma wtedy może być oswojona, jeżeli jest medycznie dobrze prowadzona i też o ile mi wiadomo, jednym z zaleceń lekarskich dla leczenia astmy jest właśnie ćwiczenie płuc.
Mhm. Wiadomo.
To, czego mnie uczono w sposób trochę nieświadomy, oddychaj lepiej, mobilizuj te płuca, to dzisiaj robi się w sposób świadomy i dzieci astmatyczne pływają, biegają, jeżdżą na rowerze, mają to kontrolowane.
Mhm.
Oczywiście jeżeli jest to jakaś ostra forma, to w celach czysto ratunkowych mają jakieś leki wziewne po to, żeby w razie czego sobie pomóc, ale ja uważam, że dzisiaj jest to problem społeczny i gdybyśmy dzisiaj wyłączyli astmatyków z aktywności sportowej, mając na uwadze, że i tak z tym mamy ogromny problem, to mielibyśmy podwójny problem.
Przy sobie jakby coś się Mhm. Mhm.
Mielibyśmy chorych astmatyków na inne jeszcze choroby, czy to będą choroby kardiologiczne, cukrzyca, czy choroby choćby ortopedyczne, bo się mechanizm ruchu degeneruje.
Jasne.
I sama ich astma, nasza astma, mogę śmiało o tym powiedzieć, byłaby trudniejsza w prowadzeniu, bo sprawność aparatu oddechowego też by była obniżona.
Mhm. Ty się zaangażowałeś w ogóle w promocję sportu i też zachęcaniu ludzi także z astmą do działania. Fundacja Sportowa Polska. Robisz to, bo?
Jestem przekonany, że powinniśmy pomagać dzieciom, młodzieży włączyć się do aktywności, mimo przekonania takiego, że ktoś im mówi, że są gorsi, że są słabsi, że czegoś nie mogą.
Mhm.
My mamy niestety, i to my dorośli mamy taki problem ze sobą, że prowadzimy takie wychowanie eliminacyjne. Nie zrób czegoś, bo coś ci się wydarzy, tak?
A, bo coś tak, bo się skaleczysz.
Tak, jak gdzieś tam nie domagasz, albo tak, przepraszam, jesteś za gruby, za chudy, spadniesz i tak dalej.
Tak.
I teraz moim obowiązkiem jako mistrza olimpijskiego jest mówić nie. Sport na każdym poziomie Może być dostępny absolutnie dla każdego. Nie ma dzisiaj takiej choroby, która nie byłaby leczona ruchem.
Mhm.
Nawet pacjenci, którzy są przykuci do łóżka, którzy nie wstają, mają ćwiczenia fizjoterapeutyczne i kinezyterapia jest elementem ich rehabilitacji.
Mhm.
Także każdy powinien się ruszać. I jak słyszałem o tym, że dzieci są eliminowane albo mają zwolnienie z WF-u, bo mają astmę, no to gdzieś tam się budził we mnie bunt i też włączyłem do tych działań na początku lat 2010, 12, 14, wtedy Otylię Jędrzejczak, Leszka Blanika, ludzi, którzy osiągnęli fantastyczne wyniki sportowe, jest nas dużo więcej.
Dlaczego nie?
Mimo wszystko, nie z, nie dzięki, bo są tacy, co też i tak powiedzą, że no tak, bo wy to szukaliście jakiejś innej drogi, prawda, dla sportu. Nie. Zrobiliśmy to tak jak wielu innych sportowców. Nie znam już teraz najnowszych danych, ale wiem, że pomiędzy igrzyskami w Pekinie a w Londynie, jak przebadano populację naszych polskich sportowców, to spośród sportów letnich astmatycznych było około 20% sportowców.
No tak, bo to jest w ogóle problem cywilizacyjny, można powiedzieć, astma.
I tak, a sporty zimowe mają jeszcze wyższy odsetek, ponieważ jest to trenowanie jeszcze w chłodnym powietrzu, bardzo często też wśród niedobrych czynników chemicznych, na przykład łyżwiarze na lodzie się przecież ścigają i tam też oddychają chemicznym powietrzem.
W chłodnym powietrzu.
Także jest to problem, z którym trzeba się mierzyć i tyle. Ja uważam, że bardzo wiele jeszcze jest do zrobienia tutaj poza sferą czysto farmaceutyczną. Naprawdę, jeżeli chodzi o styl życia, jeżeli chodzi o żywienie, jeżeli chodzi o naukę oddychania.
To znaczy? Wiesz, znaczy ja uważałem w ogóle, że to są przedmioty czy tam zagadnienia, które powinny być wprowadzone do szkoły. Że to powinna być edukacja od najmłodszych lat. Ja na przykład dziwię się, że nie ma, a propos zdrowego żywienia, zajęć w szkole po prostu, żeby od najmłodszych lat dzieciaki, bawiąc się na przykład przygotowaniu albo przygotowywaniu jakichś sałatek, uczyły się jednocześnie zdrowych nawyków jedzenia. Sam po sobie wiem, co oznacza niezdrowe jedzenie. Jak się przez lata później człowiek walczy z problemem otyłości. I dla mnie to jest w ogóle, znaczy coś, co można zrobić właściwie od ręki.
Tak.
I nie. Wciąż w szkole tylko drożdżówki, ciacha.
Tak, i ciągle nagradzamy drożdżówką, cukierkiem, prawda?
Tak, dokładnie.
A dzieci wcale aż tak bardzo chętnie tego nie jedzą, jeżeli są nauczone czegoś innego i chętnie się wykazują też swoją mądrością, bo dzieci są fantastycznymi takimi, wiesz, domowymi policjantami, którzy mówią: o, nie jedz tato, mamo, bo ci zaszkodzi, a ja wiem, się dowiedziałem czegoś, ja pokażę.
Mhm.
Świetnie, wykorzystajmy to, nie zabijajmy zapału dziecka w tym, że chce nam coś przygotować albo chce pokazać, co umie i nagle nabrudzi w kuchni. Można się do tego włączyć. Zdecydowanie mamy tutaj bardzo, bardzo wiele do zrobienia, ale też myślę, że nasze społeczeństwo coraz bardziej się edukuje też, wybierając produkty zdrowsze, patrząc na etykiety, jakie tam są czynniki konserwujące.
Zdrowe po prostu, tak.
Naprawdę warto zjeść Możemy o tym śmiało powiedzieć obaj, mniej, ale lepiej, tak?
Oczywiście.
Zwracając uwagę na to, co wkładamy do garnka, co jest położone na kanapce, z czego jest ta kanapka stworzona.
Masz rację. Ale a wiesz co, chciałem wrócić jeszcze do ruchu, bo jednak ruch jest absolutnie podstawą, wydaje mi się.
Tak, absolutnie.
Rozumiem, że nawet dobry spacer, bo wiesz, że jest takie przekonanie, że trzeba od razu wykupić karnet na siłownię albo na basen i w ogóle mieć osobistego trenera i że inaczej się nie da. A tak naprawdę podstawowy ruch, czyli marsz, to też jest ćwiczenie, nie?
Tak, wiesz co, tak sobie myślę teraz, że pod koniec lat 80. zdziwiłem się, że ktoś sprzedaje wodę w butelkach plastikowych.
Mhm.
Jak to woda niegazowana, u nas takie kapslowane były.
Mhm. No tak.
Ale do czego zmierzam teraz? Woda, taki powszechny towar, w ogóle o co chodzi? To w Grecji widziałem. Dobra. Za ileś tam lat to się okazało, że jest to jakiś całkiem spory rynek. I z chodzeniem na przykład jest tak, że ludzie mówią, no dobra, chodzenie, ale tego się przecież nie sprzedaje, tego w ogóle nie ma karnetu na chodzenie i tak dalej.
Tak.
Właściwie to nie warto tego promować. A zobacz, jaką karierę zrobiła świeża, zdrowa woda, tak?
<laughs> Tak, oczywiście.
I teraz myślę, że dochodzimy do takiego punktu, gdzie chodzenie jest pewnym takim dobrym luksusem cywilizacyjnym, gdzie nowoczesne społeczeństwa tak konstruują swoje miasta, przestrzenie.
Że cały czas na tyłku siedzą.
Nie, mądre Japończycy.
Ale nie, ale mądre, ale nie, ja wiem, ale generalnie, wiesz, jako cywilizacja usiedliśmy na tyłku, nie?
Tak, ale jak popatrzysz na trendy architektoniczne w Japonii teraz, w USA następuje odwrócenie.
Mhm.
I teraz no, z tego chodzenia trzeba zrobić pewien świadomy styl życia. Jak patrzę sobie na zegarek, który mi mówi, że już dzisiaj swoją normę zrobiłem, mówię, no dobra, to dalej jak żyć, prawda, bo już <laughs> nachodziłem się. Ale rzeczywiście, jeżeli pomyślimy o tym, że chodząc te 12 tysięcy kroków zalecane przez WHO, robimy coś dobrego dla siebie, a jeszcze możemy być trochę sportowcami, bo możemy chodzić szybciej. Ja bym tak zalecił tutaj, kierując się też takim opisowym wskazaniem mojego przyjaciela, doktora, profesora Ernesta Kuchara, żeby chodzić w tempie takim, które pozwala nam jeszcze rozmawiać, ale już nie pozwala śpiewać.
Mhm.
Czyli już mamy to przyspieszony oddech, tak.
Przyspieszone. Ale zgadza się z tym powiedzeniem 3, 30, 130, czyli 3 razy przynajmniej w tygodniu 30 minut z tętnem 130.
Za mało. To
130, nie, za mała liczba treningów, tak?
tak, za mało, za mało.
Okej.
Powinniśmy mieć, to jest takie popularne jeszcze budzenie społeczeństwa było
Mhm.
lat temu 30 czy więcej, o tym mówił świętej pamięci Tomasz Hofmer, Tomasz Burakowski, jeszcze taki doktor fizjologii, ale dzisiaj musimy się skupić na tym, by tygodniowo zrobić około 350 minut.
Tak, tak, tak. 350 minut ruchu.
Tak, to jest dużo, ale to jest z drugiej strony, ponieważ inaczej żyjemy. Właśnie teraz więcej siedzimy. Te 3 razy 30 razy 130 to było wskazanie na sport, tak?
To za mało. Mhm.
Ale ludzie więcej chodzili, mniej siedzieli przed ekranami.
No tak.
Dzisiaj to może być tyle minut wysiłku w sensie aktywności przemieszczania się, chodzenia, biegania, ale to też może być tyle minut ćwiczeń oporowych czy jakichś sprawnościowych.
Mhm.
Naprawdę trzeba się zastanowić, jak wygląda nasz dzień. Czy mamy te pół godziny rano przynajmniej, żeby to zrobić. To jest bardzo trudne, ja wiem. Teraz jest może dobra zachęta taka, bo spotykamy się w porze letniej.
Jest jasno, jest ciepło w miarę, tak.
Jest jasno, jest fajnie, ale to wymaga od człowieka XXI wieku, tego, który się zasiedział jeszcze od XX wieku, no, pewnej wyobraźni w zarządzaniu czasem i przestrzenią.
Wiesz co, ja myślę, że być może musimy spotkać na swojej drodze takiego lekarza, jak ty spotkałeś, który powie, no tak, trzeba jeszcze trochę pożyć, płuca są potrzebne, a w ogóle to trzeba się ruszać. Tobie nie musiał mówić, że musisz się ruszać. Tobie musiał wskazać inne nawyki, jak sam mówiłeś, na przykład dieta i ostrożność w związku z tym, co spożywasz. Myślę, że też to jest taka, wiesz co, ludzie się czują zmęczeni, nie? Znaczy, że pracują tyle godzin. Często ta praca jest od rana do wieczora i jak ktoś sobie pomyśli, ja tak czasami mam, przyznam ci się, że wieczorem mam zrobić spacer i tak mi się nie chce i znajdę 100 powodów, żeby się nie ruszyć i później żałuję tego oczywiście. I to jest dla mnie jakiś problem, znaczy wpaść w taki rytm, bo przed programem cię zapytałem zresztą z ciekawości, jak często trenujesz tak dla siebie i powiedziałeś, że codziennie.
Mhm.
I kurczę, no wiesz, jak zrobić, zdradź coś, okej, ale zdradź, jak właśnie przestawić sobie w głowie, żeby wpaść w taki rytm nawyku, wiesz, że codziennie się ruszam i wyrabiam sobie jakąś normę.
Wiesz co, bo ja lubię nagrody. Wydaje mi się, że właśnie temat nagrody takie, że za wysiłek zawsze czeka mnie coś dobrego.
Mhm.
Przypomnij sobie, kiedy zrobiłeś, nie wiem, ostatni trening, aktywność sportową, na ile wzrosła twoja osobista samoocena?
O kurczę, no.
Tak? Czułeś się tak lepiej, tak?
Wiesz, no ja wychodzę jak Stallone albo Schwarzenegger z siłowni, no.
I teraz pomyśl sobie, czy się uśmiechnąłeś wtedy, czy było ci dobrze, tak?
<laughs> Tak, oczywiście. No.
I wiesz co, kiedy ja też, uwaga, jestem człowiekiem, też mi się nieraz nie chce. I teraz sobie myślę, jak ja mam potem kłaść się spać, nie rozruszawszy się nawet wieczorem po długiej podróży, i mam sobie powiedzieć, no dobra, no właściwie to wypocząłem, ale ja się pozbawiam tej nagrody, tej fajności, która mnie czeka wtedy, kiedy mówię, że dobrze, jest mi z tym dobrze.
Mhm. Jest dobrze, tak.
Wiesz, jeżeli mówimy o tych wysiłkach zewnętrznych, to też jest bardzo fajne, a z tym mamy kłopot w XXI wieku też, to jest poczucie kontaktu z przyrodą. Siedzimy w klimatyzowanym samochodzie, nie wiemy, jaka jest temperatura na zewnątrz. W biurze podobnie, w domu.
Mhm.
Naprawdę jest mało fajniejszych rzeczy od takich, jak kiedy mamy taką nagrodę, kiedy czujemy, nie wiem, lekki mróz na twarzy, kiedy obserwujemy wschód słońca i tak dalej. I teraz jak to zrobić? No, to jest taka zasada tych 3 tygodni nawyku. Niestety, trzeba trochę po sportowemu sobie to rozpisać, spojrzeć, nie wiem, w jakiej aplikacji prowadzisz kalendarz, ale takie rzeczy trzeba wpisać w kalendarz, te przypominacze.
Mhm. I po prostu...
Tak jak masz inne zadania, spotkania, telefony do wykonania i tak dalej, to jest.
I koniec.
I na początku, tak, i na początku to jest tak, że trudno, jest, pokazuje mi to, wiesz, a potem <laughs> okazuje się, że gdybyś nawet nie wpisał, to ci twój kolega organizm powie, no wiesz, ale no weź mnie na spacer w końcu i tyle.
Przychodzi godzina. Mhm.
Ważne jest bardzo, by tak zorganizować swoje otoczenie, By nie mieć usprawiedliwienia, że nie mam czasu się wybrać. I teraz,
Okej.
cokolwiek służy Ci do uprawiania sportu, czy to są buty, spodenki, dres, nie wiem, rower, okulary, cokolwiek, tak?
Mhm.
To powinno być w zasięgu ręki i ja nieraz to tak opisywałem jak taki szczeniak, który mówi, no weź mnie, no weź mnie, tak? <laughs> No i patrzysz na te buty, które przygotowałeś, zegarek, który leży obok tego tam do pomiaru tętna czy cokolwiek jeszcze. No nie, no nie, no wezmę, no głupio, przygotowałem to już i tyle. Jak nastawiasz budzik rano, to najlepiej, żeby ten sprzęt już był obok łóżka, bo spojrzysz na to, zanim tę drzemkę włączysz trzecią, mówisz, kurczę, przygotowałem to, ale to głupio wygląda teraz.
Jasne. Ja, wstyd będzie nie skorzystać.
Trzeba to zrobić, naprawdę. To wymaga minimum przygotowania od nas.
Mhm.
I teraz jeszcze jedna rzecz. Być może warto jest mieć kogoś, z kim się tym dzielimy. My dzisiaj jesteśmy tacy bardzo media społecznościowi. To nie musimy się chwalić od razu na jakichś social mediach.
Robić zdjęcia tylko z kimś po prostu towarzyszącym, to
Tak, nie wiem, wiesz, nawet jest, albo jest stowarzyszenie, to idealna sytuacja. Mąż, żona, przyjaciel, prawda? Super. Albo z kimś podejmujesz podobne wyzwanie, kto ma podobny kłopot do ciebie, tak?
z sąsiadem.
I z sąsiadem mówisz, hej, byłeś już, dobra, wychodzimy.
A ja dzisiaj byłem.
<laughs> No i wiesz, ale to naprawdę działa, czyli taka wspólnota celu i też czasami, ja pamiętam kiedyś z moim kolegą, to na samym początku sportowej drogi, postanowiliśmy pójść na wagary, nie pójść na trening.
A ty byłeś? <laughs> Aha.
A co? Inni też mówią, że nie idą na trening i robią coś innego.
Mhm.
Wiesz co, tak było nam głupio, żeśmy aż umyli okna w akademiku. <laughs> Bo stwierdziliśmy, że to jest strasznie głupie potem, że my właściwie lubimy ten trening. Dlaczego mamy nie iść na trening? Po to tylko, żeby powiedzieć, że nie idę, bo, tak?
Bo?
I jeżeli już tą aktywnością doświadczysz tego, że lubisz ją, to się okaże, że jest sprawa załatwiona.
To już jest łatwiej, jasne.
Nie będziesz szukał żadnego pretekstu.
Powiedz mi, jako astmatyk, czy ty jakoś na taką aktywność dłuższą się specjalnie przygotowujesz? Nie wiem, bierzesz wziewnik jakiś, jakoś specjalnie się ubierasz? Jak to wygląda?
Nie, dzisiaj nie muszę tego już robić, bo uważam, że na tyle mam opanowaną astmę, że nie muszę. Owszem, zwracam uwagę na temperaturę. Jeżeli byłoby bardzo zimno, to rzeczywiście czasami muszę sobie pomóc tym wziewnikiem albo mieć przygotowany, tak? Ale na ogół się nic nie dzieje i pamiętam też takie moje, to też takie wynikające ze stresu zachowania, które mi przypominały o tym, że jednak mam astmę i muszę na siebie bardziej uważać.
Mhm.
Jak na przykład w pędzie zgłaszałem się do jakichś zawodów wczesną wiosną i było jeszcze bardzo zimno i ja tak, wiesz, na takim nerwie mówię, <gasps> ojej, o kurczę, <laughs> moment, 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 spokojnie, pogadaj ze sobą, tak?
O.
I uważam, że przy kontrolowanej astmie, jeżeli ona nie ma jakiegoś stanu takiego, wiesz, objawów, czy nie jest w stanie bardzo nasilonym, to możemy spokojnie sobie wychodzić na trening i mieć tylko gdzieś w zasięgu te wszystkie nasze pomagacze.
Tak, pewnie, że bardziej psychologicznie, co?
Właśnie tak. Zawsze staram się, kiedy jadę gdzieś w większą podróż i tak dalej, mieć w samochodzie, czy jak zmieniam klimat, ale zupełnie szczerze, tak na co dzień, to ja trochę już jestem na tym etapie, kiedy oswoiłem wiele rzeczy, opanowałem, trochę wypierania tego, że jestem chory. Ja mówię, no dobra, mam taką konstrukcję i tyle, ale czy jestem chory? No nie, no mam astmę, ale ja nie jestem chory, nic mi się nie dzieje, mam astmę.
Robercie, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Znaczy, wyjątkowa postać, człowiek, który walczył nie tylko z rywalami na trasie, ale też musiał pokonać swoje słabości. Czterokrotny mistrz olimpijski Robert Korzeniowski. Uwielbiam z Tobą rozmawiać.
Ja zapraszam na łok teraz jeszcze, wiesz.
A do tego, wiesz, jesteś człowiekiem tak wielkiej energii, że będzie mi głupio, jeśli nie zacznę się ruszać, bo pewnie jak się spotkamy znowu za jakiś czas, a ty mnie zapytasz, no i jak, a ja jak ci znowu odpowiem, że nic, no to będzie głupio. Więc tutaj w tym programie zobowiązanie, że znowu zaczynam się ruszać. Dziękuję Ci za to spotkanie. Robert Korzeniowski, jeszcze raz powtórzę. Jeśli chcecie dowiedzieć się, mieć pełną wiedzę o astmie oskrzelowej, to zapraszam do zapoznania się z raportem o życiu z astmą ciężką z perspektywy pacjenta. Raport jest załączony w opisie odcinka tego programu, a to jest cykl Walcząc o oddech. Tomasz Sekielski. Bardzo dziękuję.